Witam wszystkich na kanale Stalowy Szok. Wbrew stwierdzeniu, że na sucho to nawet trawa nie urośnie, zapraszam na odcinek, w którym bez cienia wątpliwości zobaczymy w pełni naturalne sylwetki. Współcześnie każdej osobie, która deklaruje brak użycia wspomagania, możemy wierzyć lub nie, tak naprawdę nigdy nie mając stuprocentowej pewności. Może to prowadzić do sytuacji, w której zwątpimy w sens naturalnego budowania muskulatury, nie mając jasnej wskazówki, jak można wyglądać nigdy nie sięgając po doping. Ten materiał to powrót do mojego klasycznego kontentu, który przygotowałem dla wszystkich naturali. Mam nadzieję, że jakość sylwetek, które tutaj zobaczycie, zmotywuje Was do jeszcze cięższej pracy nad formą. Pewność co do naturalności tych muskulatur opieram na fakcie, że wyizolowanie i syntetyzowanie testosteronu datuje się na rok tysiąc dziewięćset trzydziesty piąty. Te sylwetki zostały wypracowane i uwiecznione przed tym przełomowym momentem, co daje nam pewność, że nie są na teściu, a tym bardziej na hormonie wzrostu, peptydach czy sarmach. Jeszcze zanim zaczniemy, chciałbym zauważyć, że wiele z tych osób używało bardzo archaicznych metod. Dziś mamy dużo lepsze technologie, jeżeli chodzi o trening, dietę i suplementację. Te muskulatury nie powinny być zatem jedynie celem do dążenia. Możemy nawet pracować nad tym, by naturalnie jakość tych sylwetek przebić. Nie przedłużając, jedną z moich ulubionych sylwetek przedsterydowej ery posiadał Fred Rolon. Tutaj w pozie bicepsy tyłem prezentuje kapitalną definicję, a plecy są docięte do kości. Tutaj także świetne ujęcie w Most Muscular, pokazujące nie tylko nieziemskie odtłuszczenie, ale także dobrą pełność. A to wszystko długo przed możliwością użycia testosteronu, bo zdjęcie pochodzi z tysiąc dziewięćset piątego roku. Nazywany obrazem anatomii człowieka, ponoć nie używał w ogóle ciężarów, a trenował jedynie z wykorzystaniem ekspanderów. W ćwiczeniach z ich wykorzystaniem dochodził do oporu stu trzydziestu sześciu kilogramów. Jako najbardziej ikoniczną sylwetkę tamtych czasów należy wymienić tą należącą do Eugene'a Sandowa. Człowiek, który stworzył kulturystykę i promował kulturę fizyczną, posiadał przełomową jak na swoje czasy muskulaturę. Może dzisiaj nie robi wrażenia ilością masy, ale na początku dwudziestego wieku nikt inny nie wyglądał w ten sposób. Do czasów współczesnych można zainspirować się kompletnością tej sylwetki, proporcjami i świetnym docięciem odsłaniającym szczegóły umięśnienia. Jako Polacy możemy pochwalić się świetnym akcentem w świecie strongmanów i kulturystów z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku.
Władysław Kucharczyk, szerzej znany pod pseudonimem Bobby Pandur, posiadał na długo zapadającą w pamięć muskulaturę. Jego trójwymiarowe mięśnie brzucha aż wyskakiwały z sylwetki, a ta była twarda i zbita do granic. Podobnie jak Rolon, stosował raczej niespotykane dzisiaj metody treningowe. Mianowicie nie używał obciążeń większych niż cztery i pół kilogramowe handle. Trzeba jednak pamiętać, że uprawiał gimnastykę wymagającą bardzo ciężkiej pracy z masą ciała. Jako wymiary Pandura podaje się wagę siedemdziesiąt trzy kilogramy przy wzroście metr sześćdziesiąt osiem m, a obwód ramion między czterdzieści jeden a czterdzieści trzy centymetry. W tysiąc dziewięćset piętnastym roku uległ poważnemu wypadkowi na scenie, po którym nigdy nie powrócił do pełnej sprawności. Po zakończeniu kariery, jak się podaje, toczył prozaiczne życie i zmarł w wieku czterdziestu czterech lub trzydziestu ośmiu lat w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Hermann Werner znany jest głównie jako strongman z wyczynów takich jak martwy ciąg jednorącz trzystu trzydziestu kilogramów w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, zwykły martwy ciąg trzystu osiemdziesięciu kilogramów, czy podniesienie i utrzymanie nad głową dwustu kilogramów w czterech kettlebellach, które po kolei wynosił ponad głowę, umieszczając w jednej ręce, a potem w obu. Prezentował potężną sylwetkę. Przy wzroście metr osiemdziesiąt pięć ważył tutaj sto jedenaście kilogramów. George Hackenschmidt. Jego główną specjalnością był wrestling, ale ojciec wyciskania na ławce prezentował także kulturystyczną sylwetkę. W tysiąc dziewięćset piątym przy wzroście metr siedemdziesiąt pięć jego waga wynosiła dziewięćdziesiąt trzy kilogramy, a rosyjski lew mógł pochwalić się także czterdziestoośmiocentymetrowymi ramionami, sto trzydziestocentymetrową klatą i osiemdziesięciosześciocentymetrową talią. Otto Arko, czyli Otto Nowosielski, to także polski akcent, tym razem można powiedzieć kieszonkowy. Ten strongman i zapaśnik mierzył jedynie sto pięćdziesiąt siedem centymetrów wzrostu i ważył sześćdziesiąt trzy kilogramy. Znany z doskonałej kontroli i harmonijnego rozwoju. Jak można przeczytać w jednym z artykułów na jego temat, raz może stać spokojnie, zawsze wspaniale wyważony, a jego ciało i kończyny będą gładkie jak u pływaka. Nie będzie widać prawie żadnego mięśnia, z wyjątkiem tych na klacie i brzuchu. Ale jak tylko zmieni pozycję albo wykona nawet delikatny ruch, mięśnie zaczną tętnić. Tutaj prawie poza męskiej sylwetki Otto, pokazująca bardzo dobre kontury i kompletność rozwoju. Tu natomiast poza tyłem z rękami za głową, z kapitalnymi kapturami, grubymi i gęstymi plecami oraz świetnymi ramionami.
Niesamowicie, wręcz trupio docięci byli hinduscy strongmeni. Teraz widoczni Mulchand i Chandu. Posiadali niedużą masę mięśniową, ale prążki praktycznie na każdej grupie mięśniowej robią kapitalne wrażenie. Mamy także kulturystów z tamtych rejonów, którzy mogli pochwalić się świetną pełnością klaty, tak jak tutaj w Most Muscular. Inni dysponowali doskonałymi proporcjami i wąziutką talią. Te zdjęcia pochodzą z książki na temat kontroli mięśniowej i treningu z użyciem sztangi, wydanej w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku. Charles Vanistart, posiadacz także kapitalnej, doskonale dociętej i twardej sylwetki, ale przede wszystkim wyróżniający się strongman o przydomku człowiek o żelaznym uścisku. Niepokonany, jeżeli chodzi o zgniatanie i zginanie żelaznych przedmiotów. Wyróżniające się sylwetki to także Max Sick o pseudonimie Maxik, sto sześćdziesiąt dwa centymetry wzrostu i sześćdziesiąt sześć kilogramów wagi. Ponoć taką sylwetkę wypracował bez użycia ciężarów, a jedynie wykonując ćwiczenia tak zwanego muscle control, czyli kontroli mięśni, polegające na ich napinaniu i ruchach widocznych teraz na ekranie. Max Milan tutaj w pozie przypominającej triceps bokiem. Karl Busch z obiema rękami zajętymi przez ciężary, prezentujący twarde ramiona czy barki. I wreszcie Oskar Wachlund, do którego czasem odnosi się jako do najsilniejszego naturalnego Szweda. Na koniec warto jeszcze rzucić okiem na pierwszego oficjalnego zwycięzcę zawodów kulturystycznych, czyli Williama Murraya. Patrząc na jego fotografię i sylwetkę z dzisiejszej perspektywy, nie prezentował raczej nic wzbudzającego większe emocje. Była to szczupła muskulatura, zresztą wspomina się, że z powodzeniem zajmował się takimi dyscyplinami jak bieganie, jazda na rowerze czy piłka nożna. Mierząc sto siedemdziesiąt trzy centymetry wzrostu, ważył ponoć osiemdziesiąt sześć kilogramów, ale na podstawie tego zdjęcia dość ciężko w to uwierzyć. Bazując na sławie, którą zapewniła mu wygrana w wielkich zawodach Sandowa, kontynuował karierę strongmana, a nawet organizował swoje konkursy kulturystyczne aż do pierwszej wojny światowej, w której brał udział i powrócił znacznie osłabiony jako ofiara broni gazowej. Tutaj natomiast widoczne pozowanie pierwszego międzynarodowego mistrza kulturystyki Hugh Jenkinsa, który po tym sukcesie zmienił nazwisko na Albert Treolar. Pozowanie uchwycono w tysiąc dziewięćset czwartym roku, a kulturysta prezentuje oprócz świetnej twardości i docięcia bardzo harmonijny rozwój i dobrą strukturę. Patrząc na najlepsze sylwetki przedsterydowej ery, należy mieć z tyłu głowy fakt, że one wszystkie były poparte po pierwsze ogromną siłą, jako że należały do strongmanów, a po drugie bardzo wysoką ogólną sprawnością, bo zawody polegały wtedy na wyborze najbardziej kompletnie rozwiniętego zawodnika. Niech zobrazuje to cytat z kryteriów sędziowskich pierwszego konkursu kulturystycznego w Ameryce na przełomie tysiąc dziewięćset trzeciego i tysiąc dziewięćset czwartego roku.
Te zawody nie mają na celu zadecydować, kto jest najbardziej niezwykle zbudowanym człowiekiem, jako że nie chcemy wybierać nietypowych reprezentantów czy dziwaków pod kątem rozbudowy. Chcemy, żeby nagroda została wręczona najbardziej perfekcyjnym okazom fizycznej męskości. Jak obrazuje to ta rycina zatytułowana Artystyczne standardy i proporcje idealnego mężczyzny, dbano nie tylko o najbardziej niesamowite cechy, ale o jak najdoskonalej zbilansowane sylwetki. Każdy element musiał pozostawać w odpowiedniej proporcji do całej reszty. Przedstawiane tu muskulatury nie były masywne, ale ich jakość, kompletność i docięcie robią ogromne, wręcz zaskakujące wrażenie. W komentarzach możecie podzielić się innymi sylwetkami z czasów sprzed dopingu, których zabrakło w tym materiale. Jak zawsze na koniec zapraszam na stronę stalowy szok kropka p l, gdzie można zaopatrzyć się w moje produkty, w tym najnowszego e-booka Zhakuj swój testosteron. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.